Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale. I w tym materiale powiem wam o... opowiem wam w sumie o jednym z moich takich marzeń z dzieciństwa. Może wy też mieliście takie samo, jak oglądaliście to, o czym będę zaraz mówił. E, wiem, to będzie kole-, kolejny materiał trochę podchodzący pod Dragon Balla. Ale tak sobie wczoraj pomyślałem, że kurde, chciałbym wyglądać tak jak Goku czy Vegeta. Umięśniony, napakowany, wysportowany i przede wszystkim no, nie zmęczony tym, że wyglądam tak jak wygląda, tak jak, tak jak, znaczy nie byłbym zmęczony tym, jak oni wyglądają, tak jakbym, jakbym wyglądał tak jak oni wyglądają. Bo strasznie podoba mi się ten wygląd, ten ich wygląd, ponieważ on jest taki zadziorny, taki z przytupem, taki z pier-, za przeproszeniem, z pierdolnięciem, taki mocny, wyrazisty, taki, który chciałbym kiedyś mieć. I pamiętam, że kiedyś miałem taki mały, mały, w sensie krótki sen, że wylądowałem właśnie w tej, w tej animacji, w tym anime w Dragon Ballu. Trenowałem razem z Goku, z Beerusem, z Vegetą, z Son Gohanem, et cetera, et cetera, z szatuna, z szatanem i tak dalej. I wyglądałem tak jak oni. Osiągnąłem nawet super, Super Saiyana poziom, e, poziom ten, ten boski, co, co jest. E, ten w takich czerwonych włosach. Więc e, no chciałbym, żebym kiedyś tak wyglądał, tak wysportowany. Wiem, że <laughs> żeby tak wyglądać, to musiałbym, nie wiem, ćwiczyć na siłce co najmniej po sześć godzin dziennie, codziennie, albo co drugi dzień. Ale że jak to powiedziała kiedyś moja, znaczy ostatnio moja przyjaciółka mi to powiedziała, w sumie, w sumie, w sumie, w sumie dwie, bo jedna mi powiedziała to na spacerze jak byłem, a jedna mi powiedziała, że jak z nią gadałem, z jedną gadałem przez Skype'a. I obie mi powiedziały, że jestem leń. I to jest w sumie prawda, bo ja jestem leń. Przyznaję się do tego bez bicia. Jestem leń w co niektórych przypadkach, e, aczkolwiek nie w tym, Że lubię ćwiczyć, ale no w domu e, jak wstaję rano, sadzają mnie na fotel, dają mi śniadanie, wychodzą albo do pracy, albo do szkoły. I ja zostaję sam. I nie mam jak e, sobie poćwiczyć, a potem jak wracają, to jakoś mm, gram z kolegami w Lola, czy słucham muzyki, czy właśnie robię dla was materiał, czy oglądam film, e, czy wspominam sobie, nie wiem, Paula Walkera na przykład, tak. I powiem wam, że wtedy mi się nie chce, a jak co dwa tygodnie mam szkołę w sobotę i niedzielę, no to no nie mam jak, bo wstaję do szkoły o godzinie po siódmej, do szkoły mam na ósmą, jestem tam e, albo do czternastej, albo do szesnastej, wracam do domu, jestem zmęczony, no bo siedzę na tym wózku od, od, od tej, od tej przed ósmą do godziny drugiej albo czwartej, tak więc jak siadam z tego wózka, to zamieniam wózek na fotel, ale fotel jest wygodniejszy, tak? I po prostu odpoczywam sobie na tym fotelu, moim tu obecnym. I po prostu no nie mam siły, tak. Motywację może bym znalazł, nawet nie jedną, bo samą motywacją dla mnie jest słuchanie muzyki do zrobienia czegokolwiek. E, ale no takiej motywacji wewnętrznej, takiego jakby kij wewnętrznego do zrobienia tego, e, to to no, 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 no to no, no nie mam, no bo e, no bo jakoś nie mam, no. Kiedyś może mam nadzieję, że mi to przyjdzie i będę wyglądał tak jak Goku, czy Vegeta, czy Son Gohan czasami, znaczy kiedyś, mm, czy może nawet jak Szatan Serduszko, chociaż nie wiem. W sensie, że będę taki umieśniony. I <laughs> I to by było na tyle. Także dziewczyny, Magda, Dorota, Dorota, Magda, ja się naprawdę przyznaję bez bicia i wszyscy, którzy mi to powtarzają, bo to nie tylko one mi powtarzają, ale o nich to słyszałem ostatnio, także tak sobie pomyślałem, że wspomnę o nich, ale to nie tylko one, bo inni znajomi też mi wspominają i czasami nauczyciele mi kiedyś mówili, że mógłbym, że to, że tamto, że mógłbym ćwiczyć i tak dalej, i tak dalej. Ale mi się po prostu czasem nie chce, no ludzie, ile można? Najpierw szkoła, potem y, lekcje, no to jak byłem, chodziłem do szkoły, to już mi się potem nie chciało. A teraz, no to robię dla was materiały na przykład, to też mi się nie chce, bez bicia się przyznaję, nie chce mi się jak cholera.
Pierdzielę, jeszcze ziewaniem nie wierzę, no. No. Także może kiedyś będę tak wyglądał. Także do zobaczenia w kolejnym materiale. Kolejny materiał, mam nadzieję, że to będzie już cover, tylko nie mam pomysłu czego, kogo, w jaki sposób. Może to będzie kolejna nuta zrobiona przeze mnie, dla kogoś. Eee, także do zobaczenia. A ja się znowu sunę w kolejnych materiałach. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się.